Witajcie kochani. Cieszę się, że mogę dzisiaj do was coś powiedzieć. Co jakiś czas mam takie chwile w swoim życiu, że mam to chwilę refleksji i zastanawiam się nad swoją przeszłością, teraźniejszością, przyszłością. Często powstaje w mojej głowie takie, takie myśli powstają, gdyby nie Bóg. Być może, że każdy z was ma coś takiego, że myśląc o swojej przeszłości, e, mówicie, że gdyby nie Bóg, nie poradziłbym sobie z problemami, nie poradziłbym sobie z wyzwaniami. Gdyby nie Bóg, może mnie by tutaj dzisiaj nie było. Gdyby nie Bóg, nie dałbym sobie rady. Może myśląc o teraźniejszości, myślicie, patrząc na te wyzwania, które są dzisiaj, w obecnej chwili, te trudności, które się piętrzą, zakazy, nakazy, myślicie sobie, gdyby nie Bóg. A może patrzycie w przyszłość i mówicie, gdyby nie Bóg, to nie miałbym perspektywy wieczności, nie miałbym nadziei, moje życie nie miałoby sensu. A być może wcale tak nie jest. Być może nie jest w twoim życiu tak, a być może za wszystko oskarżasz Boga, że, że Go nie ma, że Go nie dostrzegasz w swoim życiu, że nie jest obecny, że się gdzieś ukrywa, może masz jakieś wątpliwości, może tego nie dostrzegasz, że, że, że Bóg jest. Chcę ci powiedzieć, że nie jest to nic nowego. Już parę tysięcy lat temu Izraelici mierzyli się z podobnymi problemami. I mąż Boży Dawid napisał Psalm sto dwudziesty czwarty, który być może jest odpowiedzią na te wszystkie wątpliwości, na te wszystkie pytania. Posłuchajcie tego psalmu. Pieśń pielgrzymek Dawidowa. Gdyby Pan nie był z nami, niechże powie Izrael, gdyby Pan nie był z nami, gdy ludzie powstali przeciwko nam, to byliby nas pożarli żywcem, gdy płonęli gniewem przeciwko nam. To byłyby nas zalały wody, potok zatopiłby nas. To przeszłyby nad nami wody wezbrane, błogosławiony Pan, który nie wydał nas na łup zębom ich. Dusza nasza jak ptak umknęła z sidła ptaszników, sidło się podarło, a myśmy wolni. Pomoc nasza w imieniu Pana, który uczynił niebo i ziemię. W innym przekładzie ten pierwszy werset brzmi: gdyby Pan nie był po naszej stronie, niech to już przyzna Izrael.
Chcę wam powiedzieć, że w tym psalmie jest parę takich niezwykłych obrazów, ale ja chciałbym może rozpocząć od tego końcowego obrazu, tego ptaka usidlonego w sidłach ptasznika. Od razu przypomina mi się, kiedy parę lat temu w moim ogrodzie zakładałem siatki, które miały chronić krzewy owocowe, aby ptaki mi nie zjadły owoców. I kiedy założyłem te siatki, każdego dnia, kiedy przychodziłem z pracy, musiałem rozrywać, rozcinać siatkę, bo jeden lub więcej ptaków było uwikłanych w tej sieci i wcale nie było łatwo go wyciągnąć. Trzeba było rozciąć siatkę, ptaka uwolnić, dużo czasu to wymagało, ale gdy kolejny raz wróciłem i już drugi ptak był martwy, to wziąłem, wziąłem te sieci i odłożyłem, już nigdy więcej ich nie założyłem. I chcę wam powiedzieć, że to jest niezwykły obraz tego ptaka usidlonego w sieci. Niezwykły obraz serca ludzkiego, myślenia, które przez różnego rodzaju grzechy, krzywdy, pułapki myślowe zostało usidlone jak ten ptak. Co jest powodem naszego usidlenia? Jakie są powody naszego usidlenia? I tak naprawdę źródło jest w tym kłamstwie diabła, które już na początku swój, swój efekt miało w ogrodzie Eden. Kiedy to tak naprawdę człowiek chodził w Bożej obecności, był blisko Boga, przebywał w Bożej obecności, a diabeł to wszystko zniszczył. Udało mu się wmówić, że Bóg coś przed człowiekiem ukrywa, że Bóg nie chce pełni jego szczęścia, że Bóg nie chce mu poznać do końca dobra i zła, że Bóg chowa coś przeciwko niemu, że Bóg nie chce, aby człowiek był tak do końca szczęśliwy. I człowiek się zbuntował, człowiek postawił się przed Bogiem. Bóg stał się jego wrogiem, obcym, dalekim, który chce zrobić mu krzywdę. I tak naprawdę to spowodowało, że weszliśmy w te sidła i bardzo nas to niszczy, niszczyło i niszczy po dziś. Ten psalm jest takim krzykiem. Przestańmy tak myśleć. Niech powie Izrael, niech przyzna to już wreszcie Izrael. To tak jakby Izrael myślał, że Bóg jest jego wrogiem, Bóg jest jego nieprzyjacielem, Bóg go nie kocha, nie dopuszcza do jakiegoś dobra. I często to się ujawniało, kiedy wyszli z Egiptu, byli na pustyni.
I mówili, dlaczego nas tu wyprowadziłeś? W Egipcie mieliśmy wszystko, mieliśmy wszystkiego pod dostatkiem. Teraz nie mamy co jeść, nie mamy co pić, pomrzemy na pustyni. A często było tak, że w innych fragmentach czytamy, że Izrael się modlił, pościł, a mówi, i mówi do Boga, przecież Ty nas nie słyszysz, nie dostrzegasz, że cierpimy, że mamy problemy, że jesteśmy w nieszczęściu. Ty w ogóle tego nie dostrzegasz, nie widzisz. A psalmista mówi, odrzućmy wreszcie takie myślenie. Niech już to wreszcie przyzna Izrael, że Bóg jest po naszej stronie. To znaczy, że chce naszego najwyższego dobra, naszego szczęścia. I poczuje się wtedy wolny, jak ten ptak uwolniony z tego sidła. Będziesz mógł z ufnością powiedzieć, Pan pomocnikiem moim, nie będę się lękał, cóż może mi uczynić człowiek? Bo gdyby Bóg nie był po naszej stronie, że gdyby nie Bóg, gdyby Bóg nie był rzeczywiście z nami, to byliśmy powaleni by, zniszczeni, nie mielibyśmy żadnego nie mielibyśmy żadnych szans, nasze życie nie miałoby sensu. Jeżeli ten, kto jest najwyższym dobrem, nieskończoną miłością, sprawiedliwością, byłby przeciwko nam, to tak naprawdę nie mamy żadnych szans. Nie udałoby się nam pokonać żadnych trudności, nie udałoby się nam pokonać przeciwnika. Bylibyśmy przegrani. Niech wreszcie to przyzna Izrael. Czy czasem nie jest tak w naszym życiu, że traktujemy Pana Boga jako naszego wroga, że nie jest po naszej stronie? Z pewnością tak nie myślimy, ale może są takie rzeczy, że Bóg mówi, to jest dla ciebie dobre, a to jest złe. To jest droga, którą masz iść, a tą drogą nie idź. A my myślimy, że Bóg tutaj coś nam zabiera, że Bóg tak naprawdę nie chce naszego szczęścia. Mi się to podoba, a Bóg mówi, że to jest złe, że to jest niedobre. Podoba mi się na przykład żona jakiegoś mężczyzny, a ja chciałbym ją mieć, a Bóg mówi, nie możesz mieć tej kobiety. Pożądam tego, co ma mój sąsiad, a Bóg mu mówi, nie pożądaj. Chciałbym pracować w sobotę albo załatwić sobie sprawy w sobotę, bo tak mi pasuje, mam dodatkowy dzień, a Bóg mówi, ten dzień jest święty. Potrzebuję coś przynieść z zakładu, w zakładzie jest tego pełno, nikomu to nie jest do końca potrzebne, nic się nie stanie, a Bóg mówi, nie kradnij. Rodzice mnie nie szanują, a Bóg mówi, szanuj, czcij rodziców. Lubię się napić, żeby zapomnieć o swoich problemach, a Bóg mówi, nie nadużywaj alkoholu. Myślę, że takie i może podobne momenty są w naszym życiu. Każdy z nas je ma. Takie potrzeby złego, który nie ośmiela się pokazać Boga jako zło, ale Bo wie, że my tego tak naprawdę nie kupimy, ale że On niekoniecznie chce naszego szczęścia, naszego dobra, tak jak może my sobie byśmy to wymarzyli. I kochani, w środku tego psalmu są takie niezwykłe obrazy, wspaniałe obrazy, że tak naprawdę gdyby Bóg nie był po naszej stronie, gdyby Bóg nie był z, z nami, to tak naprawdę wszystkie siły zła by nas już zniszczyły. Dawno by już nas nie było. Wody by nas zalały, ludzie by nas zniszczyli, nie mielibyśmy żadnych szans. I chcę powiedzieć, że na świecie jest tyle zła, tyle niesprawiedliwości i ludzie nie oskarżają złego za to, nie oskarżają siebie, ale często oskarżają Boga. Chcę wam powiedzieć, że ten psalm ma jedną niezwykle ważną, prostą myśl. Że jeżeli masz poczucie jak ptak zamknięty w sidle, że twoje serce nie może się uwolnić, że oskarżasz Boga, masz pretensje, pytasz, dlaczego mnie nie kocha, dlaczego tak się dzieje, że On nie jest po mojej stronie, to chcę ci powiedzieć, że w tym psalmie ten werset ósmy prowadzi do rozwiązania tego problemu. Pomoc nasza w imieniu Pana, który uczynił niebo i ziemię. Wspomożenie nasze w Bogu. Jak to rozumieć? Jaki jest dowód na to, że tak naprawdę nasza pomoc jest w Bogu, że On chce naszego dobra, że On chce naszego szczęścia? Jak mogę Mu zaufać, że On taki naprawdę jest? Chcę ci powiedzieć, że już Jan w pierwszym liście, czwartym rozdziale, ja je sparafrazuję, mówi takie słowa, że to Bóg pierwszy nas ukochał i dał swego Syna za nasze grzechy. Chcę ci powiedzieć, że to jest najlepszy dowód, że Bóg jest po naszej stronie, że Bóg dał swojego Syna. Patrzył, jak go opluwają, patrzył, jak z niego szydzą, patrzył, jak go biczują, patrzył, jak musi cierpieć, jak musi być poniżony, jak w końcu musi być ukrzyżowany. Chcę wam powiedzieć, że to jest coś niezwykłego. Bóg, który ma wszelką moc, Bóg, który jest Panem nieba i ziemi, Bóg, który mógł przerwać to w jednej chwili, mógł zniszczyć wszystkich tych ludzi, mógł ich unicestwić, mógł to wszystko przerwać. Nie przerwał tego, bo Jemu zależy na tobie i na mnie. On chce być po twojej stronie. On chce ci pomagać, On chce cię wspierać. Jest to najlepszy dowód, że Bóg jest po naszej stronie, bo Chrystus za nas umarł. Sidło podarne, podarte, a myśmy wolni. W Jezusie Chrystusie jesteśmy uwolnieni od grzechów. Mamy perspektywę życia wiecznego. Przyznajmy to wreszcie, gdyby nie Bóg. Amen.